Cześć, cześć, witajcie na moim kanale, tu Ewa Kreatywnie. Dzisiaj mam dla Was mini albumik. Mini albumik na zdjęcia 9x13. W tym albumie zmieścimy około 12, 10-12 zdjęć o formacie 9x13. Albumik ma 19 na 11 cm, tak około. I grzbiet ma 2,5 cm, wiązany jest na szarą wstążeczkę. I jest to po prostu, jest to taki mały albumik na dwa wodospady. Z czego korzystałam? Korzystałam tutaj na okładce z wykrojnika serwetki. Serwetka bardzo fajna, polecam. Chyba w Scrap Pasji kupiłam ją. Sweet Dixie firma. Taka fajna serwetka. Bardzo fajnie wycina. Wzorek przypomina mi troszkę śnieżynki, więc ją użyłam. Okładka jest obłożona, obklejona zielonym brystolem, takim jak ta serwetka. I użyłam jeszcze brązowego brystolu, żeby troszeczkę może rozweselić te papiery. Tutaj elementy różne podklejone właśnie zielonym czy brązowym brystolem. To są kawałki, które mi zostały z wycinania tutaj <laughs> w środku i na zewnątrz tego albumu. Bardzo prosty. Tak jak powiedziałam, dwa wodospady. Starałam się zrobić kontynuację wzoru, tak jak często robią dziewczyny. Tutaj to może tak nie widać, bo wszystko jest <laughs> jednakowe, ale tutaj troszkę może to jest widoczne. Fajnie to wygląda na pewno, więc ja spróbowałam. Tak jak powiedziałam, są to dwa wodospady, one są ukryte, oba są jednakowe. Pierwsze i ostatnie maty są z brązowego brystolu, a pozostałe z zielonego. Tutaj oczywiście przykleić musiałam maty, ze względu na to, że to zapomniałam wiązania. No i gdzieś trzeba było je ukryć, a magnesów nie chciałam dawać, bo też musiałabym jakieś zamykanie do tego dołożyć. Ten wodospad wygląda tak samo. Albumik bardzo prosty. W tamtym roku robiłam taki jeden czy dwa albumy Myślę, że jest to fajna forma na trzymanie zdjęć z jakiejś jednej uroczystości, z jednego, nie wiem, spaceru zimowego. Papiery, jakich użyłam, bo serwetkę już Wam pokazywałam, jak wycięłam, z czego wycięłam. <laughs> Papiery są z firmy Joy Crafts. Zimowa kolekcja, bardzo spokojne, stonowane kolory z przewagą zieleni i beżu. Takie w większości bardzo neutralne. Myślę, że nie tylko do typowo zimowych prac, bo tutaj na przykład fajny na męski jakiś projekt jako tło, czy jako listki. Te arkusze na przykład mogłyby być. Tu z tych śnieżynek można powycinać te kółeczka, więc też fajnie można wykorzystać. Tutaj bardzo fajny, chyba najbardziej mi się podoba ten arkusz. Ten też jest fajny. No, także tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to z chęcią poczytam, co myślicie na temat tej pracy. Czy kolorystyka według Was jest fajna? Czy lubicie raczej inną kolorystykę, jak ja zwykle? Jak robiłam zimowe prace, to raczej były to w kolorach biały, czerwony, <laughs> zielony, złoty, a tutaj troszeczkę inaczej. No ale to akurat papiery się do tego przyczyniły. No to tyle. <laughs> Tyle dzisiaj ode mnie. Pozdrawiam Was serdecznie, dużo zdrowia Wam życzę i do następnego razu. Pa, pa!